Niezmiernie miło, że możemy u Was gościć. Nazywamy się Artemizja and Providence Project i jesteśmy prawdopodobnie pierwszym zespołem od czasów The Kelly Family, w którym występuje ojciec razem z córką. Dzisiaj, kochani, kochani, mamy dla Was dzisiaj piosenkę Głos Dzieci Świata. Zdradzę Wam taki sekret prosto z serca, żeby być tutaj z Wami, musieliśmy wstać o godzinie piątej rano. Nie wiem, czy ktoś z Was wstał tak wcześnie. O, są osoby, proszę, gratuluję. Naprawdę chylę czoła. Kochani, my tutaj dzisiaj jesteśmy wielką artystyczną rodziną. Serdecznie zapraszamy Was do wspólnej zabawy. Można się bawić pod sceną. To będzie bardzo dynamiczny, bardzo energetyczny występ. Powiem na koniec, dedykujemy go naszym przyjaciołom z zespołu Genesis Music Band, Klaudii i Marcinowi. Poprosimy o podkład muzyczny.
Hello, friend. Now it's playing Artemisia. Now it's playing Artemisia.
Zapraszamy wszystkich do wspólnej zabawy. Bawcie się z nami, proszę, kochani, zapraszam!
Posłuchaj głosu dzieci świata, co ty za górę uniesie. Każdy poranek będzie jak bajka i spełni się na dzieci sen.
Dzień dobry, kochani, witamy raz jeszcze całe Gliwice. Zapraszamy wszystkich do wspólnej zabawy. Tańczcie z nami. Say one, say two, say one, two, one, two, three, go! Wstaję rano, kolejny dzień, otwierasz oczy, podnosisz się, znów kilka wielkich, ponurych słów. Wychodzisz z domu i nie ma cię już, to próżny rytuał każdego dnia. Nie zmienisz tego i nie zmienię ja, lecz zanim zniknie słońca blask, tak wiele jeszcze może się stać. Rozejrzyj się, czy nie widzisz, że każdy zdobywa to, czego chce, nikt nie jest sam wśród czterech ścian. Każdy zmierza do raju bram. Nie trzeba księciem z bajki być, by znaleźć szczęście i spełnić sny. Posłuchaj mnie, to nie żaden żart. Uwierz w te słowa i zrób właśnie tak.
Hello, friend. Now it's playing Artemisia.
Zapraszamy wszystkich do wspólnej zabawy, kochani. Proszę wszystkie ręce w górę.
Posłuchaj głosu dzieci świata, co ty za górę uniesie. Każdy poranek będzie jak bajka i spełni się na dzieci sen. Posłuchaj głosu dzieci świata.
Nasze za górę uniesie. Każdy poranek będzie jak bajka. I spełni się nasz sen.
Wieczorem wychodzisz gdzieś, sam nie wiesz dobrze, czego chcesz. Uciekasz od tego, co wkurza cię. Wiesz coś wszystkiego, to nie fair. W ulicy blasku na szarym tle. W sercu miasta chcesz odnaleźć się. Wierzysz, że masz to, czego ci brak, a w myślach obraz wciąż ten sam. To właśnie tutaj widziałeś ją. Kończył się dzień, zapadał zmrok. Podszedłeś do niej ten pierwszy raz i tylko dla nas popłynął czas. Dziś to już przeszłość, zatarty ślad. Nigdy więcej nie będzie tak, lecz pięć znak nadziei i z tobą bądź. Powiedz mi znów uśmiechnie się los. Kochani, proszę, wszystkie ręce w górę! Tak się bawią Gliwice! Brawo! Hej, hej! Ho, ho! Hej, hej!
Posłuchaj głosu dzieci świata. Nasze za górę uniesie. Każdy poranek będzie jak bajka. I spełni się nasz sen.
Kochani, proszę, wszystkie ręce w górę! Tak się bawią Gliwice! Brawo, jesteście wspaniali! Hej, hej! Ho, ho! Hej, hej! Ho, ho!
Posłuchaj głosu dzieci świata. Nasze za górę uniesie. Każdy poranek będzie jak bajka. I spełni się nasz sen. Posłuchaj głosu dzieci świata. Nasze za górę uniesie. Każdy poranek będzie jak bajka. I spełni się nasz sen.
Dziękujemy, kochani, jesteście wspaniali! Dziękujemy! Kochani, kochani, bardzo wam dziękuję. Kochani, kochani. Kochani, wzruszenie odbiera mi mowę, naprawdę. Jestem bardzo wzruszony. Czekają tutaj na miejsce na scenie inni wykonawcy. Pozwólcie, że teraz ich wysłuchamy. Natomiast jeżeli organizator znajdzie na koniec jeszcze dla nas chwilę, to może uda się wystąpić raz jeszcze. A teraz zapraszamy kolejnych wykonawców. Dziękuję wam serdecznie. Jesteście wspaniali. Dziękuję bardzo.